To mój nowy dom. Wow, jaki cudowny pokój. Bardzo mi się podoba. O, cześć, jestem Barbie. Uwielbiam wszystko, co różowe. A kim są moje sąsiadki? Cześć, jestem super łowczynią demonów z K-popu. Mam na imię Rumi. Miło mi cię poznać. A co to takiego? Barbie, trzymaj się blisko. To może być demon. Ła! Ła! Co za teleportacja. Cześć wszystkim, jestem Syrena. Teraz jestem waszą nową sąsiadką. I chyba już zdążyłam złamać łóżko. Ups. Może jej pomożemy? Nie odmówiłabym. Pomóżcie mi wstać, dziewczyny. Oczywiście, wstawaj. Wszystko okej? Tak, wszystko super. Tylko muszę naprawić swoje łóżko. Trochę magii. O, tak lepiej. Udekorowałam je wodorostami i muszelkami. Wygląda pięknie. Dziewczyny, odsuńcie się trochę. Zaraz wyczaruję jeszcze więcej dekoracji. Tak, świetnie. To postawimy przy wezgłowiu łóżka. Wow, Ariel, to jest niesamowite! Dzięki. Wiele syren ma supermoce. Wyszło mi naprawdę piękne łóżko, prawda? Wiem, wiem. <laughs> Dodamy jeszcze nową pościel. Aha, uwielbiam wszystko, co morskie, bo jestem syreną. Moje łóżko jest takie urocze, jak u mnie w domu w oceanie. Ja też udekoruję swoje łóżko. Barbie, trzymaj, tylko się nie ruszaj. Zaraz przetnę ten karton moim długim mieczem. Ostrożnie, jest ostry. Daj mi jeszcze parę sekund. Zaraz będzie gotowe. Tak, super. Rumi, już? I co wyszło? Wow! Zaraz mi pęknie w rękach. O rany! Ale ekstra! Dzięki za pomoc, Barbie. Do usług. Teraz trzeba to pomalować. Użyjemy farby. To będzie mój ulubiony domowy tygrys. Tak. Najpierw malujemy na niebiesko. Aha, dobrze. I dodajemy detale. Uszy, oczy, pyszczek i nos. Świetnie. Teraz ozdobimy tym łóżko. Cudownie. A obok tygrysa będzie gołąb. A co zrobić na samym łóżku? Jaką pościel wybrać? O, mój warkocz wygląda super. Spróbujemy spleść podobny koc. Mam tu włóczkę. Pleciemy, pleciemy. Tak, świetnie. Wychodzi naprawdę super.
Cudownie. Jeszcze trochę. I wyszła nam super narzuta. Dodamy poduszki z moimi przyjaciółkami łowczyniami i parę pluszaków. Gotowe. Brawo! A co ja mogę wymyślić? O, Ken mi pomoże. Ken! O, już jesteś! Oczywiście, w czym mogę pomóc? Chociaż nic nie mów, już wszystko wiem. Na wezgłowiu łóżka potrzebujesz różowego serca. Pościel też ma być różowa. Poduszki z falbankami i mnóstwo pluszaków. Gotowe! Barbie, podoba ci się? Dziękuję, Ken. Zrobiłeś wszystko idealnie. O, to takie słodkie. Dzięki za pomoc. Do zobaczenia, kochany. Spójrzmy z bliska na wasze łóżka. Jak pięknie. Świetnie poradziłyście sobie z zadaniem. Każda z was udekorowała łóżko w swoim unikalnym stylu. Jedziemy dalej. Ocean. Jak tu pięknie i spokojnie. Uwielbiam pływać wśród rybek i przy pięknych rafach koralowych. Jest cudownie. Co to? Jaka pusta i brzydka ściana. Trzeba ją udekorować koralami. Tak. Tak wygląda o wiele lepiej. A na górze dodamy trochę wodorostów. Tak, świetnie. Teraz jest to jak w domu, w oceanie. Wow! A co ja wymyślę? Uwielbiam śpiewać z moimi przyjaciółkami. Organizujemy całe koncerty i mamy najlepszych fanów na świecie. Znają wszystkie nasze piosenki na pamięć i tańczą na naszych koncertach. To jest naprawdę super.
Yeah, I'm a heartbreaker. Do it for the fun of it. Yeah, I'm a heartbreaker. A cold-blooded killer. Do it for the fun of it. Wanna be a king slayer. Yeah, I'm a heartbreaker. Do it for the fun of it. Yeah, I'm a
Gdyby tak byli teraz tutaj. O, fani! Wszyscy tu jesteście! I przynieśliście mnóstwo plakatów. Ale super! Dzięki, kochani! Te plakaty idealnie pasują do mojego pokoju. Zaraz udekorujemy nimi wszystkie ściany. Cudownie! Teraz trochę światła, neonowa taśma. Świetnie! Teraz wszystko wygląda dużo, dużo lepiej.
A co ja mam wymyślić? Nie to, nie to, nie to. O, ale podoba mi się moje etui. Wiem. Ken! O, już tu jesteś! Czuję, kiedy potrzebujesz mojej pomocy. Znalazłem tapetę pasującą do twojego etui na telefon. Zaraz ją przykleję. To zajmie parę minut. Dam radę. Wchodzimy na drabinę, a teraz przyklejamy tapetę. Gotowe! O nie! Coś się stało z drabiną! Zaraz spadnę! <gasps> Nie! Nie pozwolę Kenowi spaść! Uratuję cię! Stop, co się dzieje? Ojej, Barbie, złapałaś mnie? To takie miłe. Dziękuję ci. Może całuska? Ale jest mi bardzo ciężko. Zaraz upadnę. Już nie mogę cię trzymać. A, padam! Wow, Barbie, Ken, wszystko okej? Wszystko dobrze. Fryzura też okej? Ken, cześć. To teraz dostanę buziaka? Co? Potrzebuję pomocy, żeby przybić tę półkę do ściany. Pomożesz? Oczywiście. Przymocujemy ją tutaj. Ustawimy na niej wszystkie twoje kosmetyki. Gotowe, jak ci się podoba? Super! Proszę, weź kopertę. A co jest w środku? Zobaczmy. Całus na odległość. Jak miło. Dziękuję, Barbie. Trochę w lewo, w prawo, jeszcze w lewo. Tak, teraz dobrze? Trochę do siebie. Tak, super. Gotowe. Już, już. Rozkładamy baldachim. Jaki cudny. Ken, dziękuję ci za pomoc. Ja też powiesiłam baldachim nad łóżkiem. Świetnie tu wygląda. Dodajmy jeszcze girlandę. Tak, super. A co tu się dzieje? Wow, Ariel, wyszło ci przepięknie. Tak, to duża meduza. Wygląda świetnie, prawda? Dziewczyny, stworzyłyście idealne pokoje. Wasze łóżka wyglądają przepięknie. Każda świetnie poradziła sobie z wyzwaniem. U każdej z was jest tak przytulnie. Mam pomysł. Dodajmy dywan obok łóżka. Będzie tu jeszcze ładniej. A tu będzie szafka nocna. Super. To ja położę dywan o tutaj. A tu będzie szafka nocna. A ja mam dywanik z łusek. Super, prawda? A szafka nocna jest w kształcie skrzyni ze skarbami. Och, wspaniale! Bardzo mi się wszystko podoba.
O, mam jeszcze jeden pomysł. Wyłączmy światło i obejrzyjmy nasze pokoje. Przecież wszędzie mamy podświetlenie. Wszystko wygląda teraz zupełnie inaczej i jeszcze lepiej. Dziękujemy, że byliście z nami. Jeśli spodobało Ci się nasze wideo, to zostaw lajka i koniecznie subskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia, pa pa!